Ale kwaśne. <laughs> Że nic nie widzisz.
Mhm.
Ale mi prześwietla. O nie, jestem cała rozmazana. Ja mogę tylko gestykulować. E, o smaku najostrzejszej papryczki, czyli Caroliny Reaper. Hejka wszystkim, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przyjdę do was z testem zagranicznych słodyczy. Byłam w Intermarché i zobaczyłam e, dużo różnych takich ciekawych słodyczy i nie tylko słodyczy i stwierdziłam, że nagram taki film, pomimo że takich filmów już się nie nagrywa, ale i tak i tak mam nadzieję, że wam się spodoba, więc jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji na dole ten czerwony przycisk. A już nie przedłużam, tylko zapraszam was do oglądania. Jest ze mną mój chłopak, który będzie wszystko po mnie jadł. <laughs> Więc mogę się trochę śmiać, bo się trochę wstydzę. Mam tu między innymi y, precle Reese's albo uwaga, takie a la Cheetosy, które są o smaku Caroliny Reaper, czyli najostrzejszej papryczki, ale jeśli chcecie zobaczyć, jak je testuję, to zostańcie do końca, a ja teraz przechodzę do pierwszej rzeczy. Więc pierwszą rzeczą, którą tutaj mam, jest to, właściwie są to jakieś japońskie ciastka, takie o. Wszędzie są y, japońskie albo chińskie napisy, ale to są chyba japońskie. Więc są to herbatniki o smaku mleczno-truskawkowym. Coś takiego. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować, bo są to jakieś japońskie ciastka i są to chyba ciastka dla dzieci, bo te ciastka mają różne takie napisy jak dla dzieci. Coś takiego. O. Więc otworzę je i zobaczę, jak smakują. Więc są to takie ciastka w takich opakowaniach jeszcze. Nie są tak włożone luzem, tylko właśnie w takich opakowaniach. I bardzo ładnie wyglądają. <laughs> Więc otwieram pierwsze. I są tutaj takie, ale one ładnie pachną. Pachną jak takie, nie wiem co, ale no tak mleczno-truskawkowo. W jednym opakowaniu są dwa ciastka. I na przykład jest taki napis I like lollipop. No właśnie takie napisy dla dzieci. Więc uwaga, próbuję. Ogólnie są mega dobre, są takie strasznie kruche i przypominają mi smakiem tru- poki truskawkowe. Więc jak jedliście poki truskawkowe, to wiecie, jaki to jest smak. I są bardzo dobre.
Więc ogólnie są bardzo, bardzo dobre. Kupiłabym je drugi raz. I oceniam, ogólnie tutaj będziecie mieli gdzieś moją ocenę, w sensie od jeden do dziesięciu, więc ja oceniam to tak na dziewięć na dziesięć, albo w sumie nawet bym dała dziesięć na dziesięć, bo naprawdę są bardzo dobre. Ok, więc kolejną rzeczą jest to napój, żebym miała czym popijać kolejne rzeczy, które będą, i jest to Fanta, Fanta o smaku, o, światło odbija, o smaku czarnej porzeczki. Ja ogólnie kiedyś <laughs> kolekcjonowałam puszki po fantach, ale tej jeszcze nie piłam, więc jestem ciekawa. W ogóle ja uwielbiam wszystko, co o smaku czarnej porzeczki, więc wydaje mi się, że to będzie dobre. I wzięłam sobie szklankę, żeby zobaczyć, jaki będzie miało kolor. Liczę na to, że będzie to miało kolor fioletowy. Dobra, najpierw powącham. No pachnie jak są te takie soki, nie wiem, one się nazywają chyba Capri, czy jakoś tak, te w kartonikach i są właśnie o smaku czarnej porzeczki i to tak pachnie. Przelewam do szklanki. No ma taki kolor właśnie jak te takie napoje. Czarna porzeczka, więc próbuję. I dobre. Ale smakuje to po prostu jak, jak są te takie soki w kartonikach, to smakuje to właśnie jak ten sok, ale gazowany. Ja mam taki sok nawet na dole. Tylko gazowany. Bardzo dobry, więc ja oceniam to tak na osiem, dziewięć na dziesięć, coś takiego. Ok, więc kolejną rzeczą, nie wiem, czy to jest dostępne normalnie w sklepach, bo jest to rzecz od Seven Daysa i jest to taka rolada z waniliowo-truskawkowym nadzieniem. I wydaje mi się, że może to być w sklepach, bo to takie mało zagraniczne, ale jest to niby chyba ukraińskie, e, ale zobaczymy, jak smakuje, bo nie ma chyba tego w Polsce. No, pachnie jak Seven Days. I ja myślałam, że to będzie wyglądać tak jak na opakowaniu, a to wygląda tak, tak średnio. Okej, więc wygląda to tak. W ogóle, muszę się zasłonić, nie wygląda to w ogóle jak na opakowaniu, wygląda to gorzej. Nie wiem, jak mam to zjeść, bo nie mam żadnego noża, ale tu wygląda ładniej. Ale ugryzę to chyba po prostu. Całe się kruszy. Dobra. Ogólnie jest to bardzo miękkie, ale mi to chyba tak średnio smakuje.
No, ja bym dała takie cztery na dziesięć, bo no jakoś tak, nie wiem, no takie średnie jest. Dobra, więc oboje potwierdzamy, że ta rolada jest strasznie słaba, więc teraz przejdę do ciekawszej rzeczy, której, której jestem bardzo ciekawa, bo są to niby takie poki, takie paluszki, ale nie są one na słodko, tylko są one o smaku jakiejś chińskiej zupy, chyba to jest chińska zupa, Tom Yum Kung. I <laughs> są to paluszki z Tajlandii. Wyglądają one tak. Widzicie, tu jest ta zupa, coś takiego. I mi się wydaje, że to mogą być takie paluszki właśnie, które je się razem z zupą, że się je tak przygryza <laughs> albo coś, nie wiem. No nie pachną, nie, pachną jak trochę jak bake rollsy. O, wyglądają one tak. Teraz się chyba nie wyostrzy, albo jednak wyostrzyło. I są one obsypane jakąś przyprawą, więc chyba tą przyprawą, tą zupą. Więc uwaga, próbuję. O kurde. Ale to jest niedobre.
Pokaż.
Nie wiem, do czego to porównać, ale to smakuje trochę, jakbyście po prostu wzięli przyprawę i zjedli całą przyprawę. Dobre.
No.
Jakby taki pieprz, coś takiego, nie wiem, ale to smakuje po prostu jak, jakby ktoś wziął przyprawę, nawet nie wiem jaką, zmieszaną wszystkie razem.
Kostkę rosołową.
Ej, to smakuje jak kostka rosołowa.
No.
To smakuje, właśnie, właśnie o to mi chodziło, że ja nie wiedziałam, jak to smakuje, ale to smakuje jak kostka rosołowa, więc jak lubicie jeść kostkę rosołową, to wam to będzie smakować. Ale mi to nie smakuje, więc oceniam to jeden na dziesięć albo dwa na dziesięć, bo no nie smakuje mi to. Więc kolejną rzeczą, której jestem bardzo ciekawa, jest to taka guma. I jest to guma, której smak nie wiadomo. Znaczy, nie, no jest niewiadomy smak po prostu. Trzeba spróbować, żeby się dowiedzieć, jaki to jest smak, ale też dokładnie nie jest to napisane, więc po prostu trzeba zgadnąć. I, i to ma podobno dwa smaki. Tak to wygląda. Ja jadłam coś podobnego mm, w grudniu, bo Karina, jak mi robiła kalendarz adwentowy, to właśnie kupiła mi ze skrami. No i jadłam właśnie podobną gumę też z niewiadomym smakiem, tylko ona była mniejsza i w innym kształcie, tak wyglądała. Może to nie będzie jakoś wow z tych wszystkich rzeczy, które tu mam, ale jestem strasznie ciekawa i ta guma jest kolorowa. Tak ona wygląda, jest taka, no teraz się nie wyostrzy. O, jest taka różowo-niebieska, więc bardzo fajny kolor ma. Więc teraz, aha, bo ona będzie wymieszana, dwa smaki wymieszane. Myślałam, że to będzie tak po połowie, ale uwaga, próbuję. Ej, to jest jakiś smak, to nie jest malina.
Ja nie jestem dobra w zgadywaniu smaków. Ale dobre. Okej, więc jest to zwykła guma, po prostu, którą pewnie dostaniecie w innej formie w sklepie, ale y, jest bardzo dobra, więc oceniam ją takie osiem na dziesięć, coś takiego. Okej, więc kolejną rzeczą jest to KitKat. Taki o, jest to KitKat o smaku bananowo-karmelowym. Wiecie, jakby był zwykły bananowy, to bym go nie wzięła, bo po prostu zwykły smak bananowy, ale to jest bananowo-karmelowy. I w ogóle jest to KitKat wielkanocny, <laughs> bo jest tutaj napisane Easter, coś tam. Spróbuję. Ej, dobre! To trochę takie... To ma posmak kawowy. Nie wiem czemu, ale chyba przez ten karmel. Ja bym, jakbym jadła z zamkniętymi oczami, to bym w życiu nie powiedziała, że to jest banan, tylko że właśnie to jest jakieś kawowe. Oceniam to na jakieś też osiem na dziesięć. No tylko nie powiedziałabym, że to jest bananowe. Dobra. Więc kolejna rzecz będzie już nieco ciekawsza, ponieważ są to Pringlesy. Pringlesy o smaku ostrych krabów, chyba tak. Tak wygląda opakowanie i w ogóle to opakowanie jest jakieś takie mniejsze niż klasyczne, w sensie takie chudsze mam wrażenie. Ej, to pachnie. To pachnie dobrze. Dobra, próbuję. Będzie, ciekawe, czy to będzie bardzo ostre, bo ja nawet zapomniałam, że to jest spicy. Ale zarąbiste. Ej, dobre. Mhm. Coś mi to przypomina, ale nie wiem co znowu, bo ja nie jestem dobra w tym, żeby odgadnąć, jaki to jest smak. Ale przypomina mi to jedną rzecz. I są bardzo dobre. Ogólnie na razie te wszystkie rzeczy były bardzo dobre, oprócz, oprócz tej truskawkowej rolady. Więc znowu bym dała jakieś osiem na dziesięć albo w sumie nawet dziewięć, bo jest serio bardzo dobre. Więc kolejną rzeczą jest to napój i już ostatni napój w tym filmie. I jest to kolejna Fanta. I jest to Fanta chińska. Tak się prezentuje, proszę bardzo, jakieś chińskie napisy. Jest to Fanta o smaku chińskiej brzoskwini czy coś takiego. Jest taka turkusowa, więc ja ją przeleję do szklanki, bo jest naprawdę bardzo ładna. Ale pachnie brzoskwinią, tak jakbym po prostu kupiła brzoskwinię. Dosłownie jak taka brzoskwinia ze sklepu. Ej, to nie jest takie bardzo jakieś turkusowe, ale ładny kolor. Ej, mega ładny. Tak, taka woda na Malediwach. Zdrówko i... O kurde.
Chyba tamta porzeczkowa mi bardziej smakowała, bo jest to taki... Jest w tej fancie jakiś gorzki posmak i ogólnie czuć brzoskwinię, tak leciutko. Bardziej chyba ją czuć, jak się wącha. Ale ogólnie jakbym piła jakiś Listerine. <laughs> Listerine do płukania zębów. Ale nie jest takie złe. Ogólnie dałabym tutaj jakieś takie sześć na dziesięć. Myślałam, że to będzie lepsze.
No to.
No mi tak średnio smakuje. Ja bym tą fantę piła. No, jak będę gdzieś ją jeszcze widzieć, to na pewno ją kupię.
To jest zero na sto procent.
Co?
To.
To tak smakuje, jakby było coś nie tak. Może tu piszę, że zero. Kolejną rzeczą jest to Oreo. Ja ogólnie za Oreo nie przepadam. W ogóle nie lubię Oreo zwykłego. Najlepsze Oreo, które moim zdaniem jadłam, jest to Oreo Peanut Butter. A to, zobaczcie, jest takie jakieś znowu chińskie. I jest to Oreo o smaku białej brzoskwini i herbaty oolong. Coś takiego. I znowu jest to chińskie Oreo. Więc otworzymy. I jest to kolejna rzecz, która ma smak brzoskwini. Więc może chociaż to będzie dobre. Ej, to ma takie... O kurde. To ma takie dwa opakowania. Myślałam, że to będzie Oreo w takim pojemniku albo coś takiego. No więc zobaczymy. Więc y, tak wygląda, proszę bardzo, ciastko Oreo zwykłe z jakimś lekko pomarańczowym nadzieniem. Więc uwaga. No jest takie brzoskwiniowe. Ej, serio mega dobre. Tylko po prostu ja nie lubię Oreo przez to, że bardziej czuć to ciastko niż samo nadzienie w środku. I oceniłabym to tak siedem na dziesięć, coś takiego. Ok, więc kolejną rzeczą są to japońskie gumy o smaku coli z jakąś niespodzianką. W sensie tak tutaj piszę na opakowaniu, na tej polskiej etykiecie. I jest to produkt japoński. No tak, no przeczytałam <laughs> japońskie gumy, produkt japoński, no dobra. Więc ja jestem ciekawa, czy w środku będzie coś kwaśnego, ostrego, czy co, bo piszę po prostu, że z niespodzianką. Tutaj są te cukierki narysowane na opakowaniu, więc boję się trochę tego, ale zobaczymy. Ej, ja się boję tego brać. No pachnie jak taka sztuczna kola, jakbyście jedli po prostu cukierki o smaku coli. O, tak to wygląda, ale ja się boję tego gryźć. Może ugryzę kawałek? Ale to ma dziwną konsystencję. O fuj.
Jakbyście zrobili ciasto na pizzę i po prostu wzięli kawałek tego ciasta w kulkę i to ma taką konsystencję. Co tu jest w środku? Nie wiem, mi to nie smakuje. Więc no oceniam takie sześć na dziesięć. Coś takiego, chcesz to?
No.
Dobra, więc teraz będę testować bardzo fajną rzecz, ponieważ są to lejsy. Lejsy o smaku krewetek z kwiatami kwitnącej wiśni, więc jestem ciekawa, czy to będzie miało jakby posmak wiśniowy, czy co, nie mam pojęcia, ale bardzo ładne opakowanie, najładniejsze chyba z tych wszystkich. Zobaczcie, takie różowe. Dobra. Ej, pachnie to jak lejsy fromage. Albo jednak nie. Teraz czuję taki, taki zapach rybny. No, czuję taki rybny zapach, ale w ogóle jest ich strasznie mało. O. E, więc uwaga, próbuję. Ej, no jest taki rybny posmak, ale ja w ogóle lubię krewetki, na przykład sushi czy coś, więc mam nadzieję, że to będzie dobre. No, smakuje to krewetkami, jest dobre. Nie czuję żadnej wiśni. Po prostu jak krewetkowe jakieś chipsy, więc oceniłabym to tak na sześć albo siedem na dziesięć. Coś takiego, bo jest okej, ale jakoś mnie nie powala. Okej, więc tej rzeczy jestem bardzo ciekawa, ponieważ są to nercy, ale nercy w takim żelku. Właściwie chyba to jest żelek oblepiony tymi nercami. Ogólnie ja te cukierki nercy lubię. Są takie kwaśne cukierki, jak ktoś z was nie jadł. I to jest właśnie żelek oblepiony tymi małymi cukierkami. Czy to się zaostrzy? O, tak wygląda. Więc mm, ja chyba to gdzieś widziałam. No, więc wygląda to w ten sposób. Zobaczcie, takie kolorowe, bardzo ładne. Kwaśne. Jest to taka galaretka. Nie wiem, czy to będzie widać. Taka czerwona galaretka. I na tej galaretce są przyczepione po prostu te kuleczki nerds. I no po prostu jest to tak, jakbyście jedli te kuleczki, ale do czegoś one muszą być przyklejone, więc jest ta galaretka. No i jakbyście kupili zwykłe cukierki Nerds, to smakowałoby to praktycznie identycznie, więc ja bym to oceniła takie siedem na dziesięć, więc no jest to spoko. Dobra, więc teraz przechodzimy do mojej ulubionej rzeczy, tak mi się wydaje. Jestem strasznie ciekawa, jak to smakuje. I są to precelki Reese's. Prześwietla mnie, bo jestem ubrana na czarno.
No, więc są to precelki Reese's. Ogólnie one są oblane masłem orzechowym i chyba czekoladą. Tak mi się wydaje, że tak to właśnie wygląda. W ogóle mi się całe to opakowanie strasznie podoba. Ogólnie strasznie kocham Reese's w każdej postaci, ale w postaci precelków jeszcze nie jadłam. Więc yy, uwaga, uwaga. No i pachną takim masłem orzechowym. Dobra. Wyglądają one tak. Więc bardzo ładnie. Teraz uwaga. Masło orzechowe to po prostu... Jeszcze masło orzechowe jest słone i ten słony precelek po prostu idealny. dziewięć na dziesięć. Mam tutaj kwaśne cukierki. Podobno są one bardzo ekstremalnie kwaśne. Tylko że ja już je próbowałam. I nie będę ich próbować drugi raz. No bo są to po prostu kwaśne cukierki. Takie o... Mm, ostrość. O. I faktycznie są bardzo kwaśne, więc nie będę się teraz tutaj... Albo w sumie może spróbuję, może będzie taka wstawka. A ja to wypluję. Kurde. Ale kwaśne. Aż mam łzy w oczach. Ja nie jestem jakoś odporna na kwaśne, więc oceniam to takie na cztery na dziesięć. Jak ktoś lubi kwaśne, to na pewno będzie mu to smakować. I ostatnią rzeczą, którą również próbowałam, bo się nie mogłam powstrzymać, są to y, coś a la Cheetosy, ale takie X X L, y, o smaku najostrzejszej papryczki, czyli Caroliny Reaper. I zobaczcie, jak to wygląda. Serio, masakra. I może nie pachną jakoś mega ostro, ale uwierzcie mi, że są bardzo ostre. I tak one wyglądają w środku. Dobra. I są one naprawdę bardzo duże, tak jak są te takie dla dzieci, te takie czekoladowe, takie tygryski czekoladowe dla dzieci, to właśnie one są takiej wielkości. Tu jest moja ręka, a tu jest ten, ten. Ale spróbuję to dla was. No, bardzo ostre, więc nie będę tego jeść. To by było na tyle. Jeśli chodzi o rzecz, która mi najbardziej smakowała z tych wszystkich, to są te ciasteczka, te o, albo są to te Reese's, te precelki, albo ta Fanta e, o smaku czarnej porzeczki. Więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, aby zostawić kciuki w górę, subskrypcję na dole, ten czerwony przycisk. A my widzimy się w kolejnym filmie, także do zobaczenia, buziaki i pa pa!